Siemanko wszystkim, jesteśmy w Londynie, akurat teraz pod London Eye tam jest. A, nie widać. E, idziemy zaraz do katedry, zobaczymy, czy nam się uda w ogóle tam wejść, bo no mieliśmy parę sytuacji, których nie mogę mówić, ale no mieliśmy małe opóźnienie. E, idziemy na pewno później do British Museum, coś zjemy na mieście i zobaczymy, co jeszcze będziemy robić. O, pod Big, pod Big Ben chyba mieliśmy iść jeszcze. Ale nie wiem tego na pewno. Także miłego oglądania Wam życzę. Aktualnie znajdujemy się w The British Museum i kochani, nie będę Wam za dużo nagrywała, ponieważ ja zaczęłam się strasznie źle czuć. Jest pewnie tak jak słyszycie, jest bardzo dużo ludzi. Mi się zaczyna robić duszno, wiecie. Nie wiem, czy nawet nie zemdleję. Bo jest tutaj tak strasznie duszno, głowa mnie boli, yy, mam ochotę coś zjeść, bo nie wiem, jest już po osiemnastej chyba i wypadałoby coś zjeść, a my dopiero jesteśmy w drugiej sali, która jest poświęcona Egiptowi. Nie nagram wam za dużo, no tak jak wam mówiłam, ja się źle czuję po prostu, jest masakra tutaj. Nawet ten sam tłum. Siemka, dzisiaj mamy drugi dzień i ostatni na zwiedzanie Londynu, bo jutro wyjeżdżamy, niestety.
Z Londynu. Ja bym mogła tutaj spędzić więcej dni. Bo mi się to bardzo podoba. Chociaż myślałam, że to będzie bardziej takie, wiecie, jak Rzym, takie robiło wrażenie, tak jak się ogląda na tych wszystkich filmach, wiecie, że Jezus Maria, bym chciała tam pojechać i, i, i wiesz, i, i wiecie, i to jest takie robiące wrażenie, że jesteś tam. A tutaj Londyn to jest takie, dla mnie przynajmniej, było takie, aha, to jest Big Ben, spoko. A w Rzymie miałam takie, o Boże, i coś tam, coś tam, tak? A, a właśnie tutaj jest takie, że niby jest fajnie, fajnie, jest bardzo fajnie, ale nie robi to na mnie takiego wielkiego wrażenia. Tak, nie wiem dlaczego nawet. Dziwnie. Z racji tego, że jest dzisiaj ostatni dzień w Londynie, próbuję sobie jakieś pamiątki znaleźć, ale też prezent dla e, mojego chłopaka, bo miał urodziny. Nie mogłam z nim niestety być, bo byłam wtedy w Anglii, ale no ładne są rzeczy. Na przykład taka, taki Big Ben, on jest plastikowy niestety, ale są ładne rzeczy, są fajne magnesy, zawieszki. Mega, a zaraz idziemy do London Tower. O, są portfele, a ja akurat potrzebuję portfela nowego. Nie gadaj. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć funtów, czyli sto złotych za ten, za portfel, ale Boże, ja chciałam zawsze taką kaczuszkę. Ona kosztuje osiem. Jest też król i takie coś, ale fajne. Yeah. Yeah, it really I like it.
Okay, okay.